Witam Was w drugiej rundzie. Zatrzymałem taką rękę. <clears throat> Myślę, że w miarę sensowną. Oczywiście z tej strony soltys, GamesMasters, Psychatog. I cóż, no powinno być chyba ok, no nie wiem, zobaczymy. Ale na, na, na start myślę, że nie, nie, nie można wymagać wiele więcej od tego deku. Niebieski, czyli ten koleś powinien być niezły. O proszę, mamy nawet drop za dwa, jak fajnie. Się bardzo dobrze składa. Mm. Ten koleś jest ciekawy, bo czasami wystarczy jedno połknięcie dobre i już go gość musi naprawdę bardzo mocno się postarać, żeby z nim powalczyć. Mm. Niebieski ma oczywiście bounce, więc jest trochę gorzej. Ale jeżeli tego bounce'u akurat nie ma, no to jest problem. Hmm. Oponent wydaje mi się, że gra chyba jeszcze jakiś inny event, bo coś strasznie wolno mu to idzie. <clears throat> Jak widzicie, pojawił się po pięciu minutach. No i boję się, że to będzie takie bardzo rwane. No nie chciałbym, żeby tak było, ale no nie mogę na to wiele poradzić. <clears throat> Wielu, wiele osób po prostu gra kilka turniejów naraz, prawda? Więc też to trzeba zrozumieć. Nie, nie zawsze jestem to w stanie zrozumieć, ale generalnie staram się. Możemy też zrobić bardzo fajny myk i odpalić Flurry of Horns, prawda? Od razu. Zmusić go do większego wysiłku trochę. Okej. Nie wiem, w jakim celu to zrobił, ale jeśli w takim, abym nie poświęcał, to to, to, to nic nie zmienia, bo ja i tak sobie poświęcę chyba. Chociaż w sumie... Tak, poświęcę ją sobie w takim razie, żeby on nie dostawał z kraja. I zrobimy w, w turze numer trzy wbitkę za pięć. To chyba jest niezły plan. Spróbujemy to wygrać po prostu na zasadzie agro. No właśnie. Także to była jedna z szybszych gier w moim wykonaniu, jak widzicie. Gramy z niebieskim, więc pewnie ma jakieś lataki, więc to jest ciekawa opcja. Nie wiem, na ile może mieć Enchanty jakieś, ale chyba warto zostawić. Także wydaje mi się, że zrobimy tak. Pozbędziemy się jakiegoś... Noble Quarry wydaje mi się być kiepski generalnie na takie deki. Wygrał mi gry ostatnio, ja wiem o tym, ale nie jestem przekonany do niego. Ordeal też mi się wydaje być taki bardzo ryzykowny. Wydaje mi się, że wolę to. No i tyle chyba. I chyba tyle. No widać, że gość, gość gospodaruje bardzo mocno swoim czasem, prawda? Bo... A dobra, okej. Jest to w miarę okej ręka. <clears throat> Gra czerwony, więc Peak Eruption byłoby dobre. Jak się okazuje. Będzie spalonko? Będzie spalonko. No trudno. Teraz moja ręka już wygląda dosyć przeciętnie. Ale jest driada numer dwa. Mhm. Pan Tryton. Zagram Butchera moim zdaniem. Ta driada nic nie daje, prawda, w tym momencie, więc Butcher będzie lepszy. <clears throat> Oczywiście przyjmę. Uuu. To było bolesne. Ale zagramy sobie jednak chyba tak. Hmm. Nie wiem teraz, czy jestem w stanie się ścigać z tym gościem. Nie za bardzo. Hmm, ale chyba spróbuję i tak. Hmm. A nie, może jednak nie. Jednak zostawię, zostanę tą turę w defensywie. Mhm, przyjmę. Okej. Okay. Zagramy sobie w takim razie driadę. Bijemy. No ale moja pozycja oczywiście nie jest jakaś super.
To kosztuje siedem. Czyli jeszcze nie odpali w tej turze. Ale coś założy pewnie. No dobra, okej. Driada nie żyje. Karta poszła na bottom. dwa, cztery, siedem. Okej. No nie fajnie. Bardzo niefajnie. No myślę, że oczywiście to przyjmę. Nie ma co blokować w tym momencie. Gdybym miał jedną manę ekstra, to jeszcze może. Mm. Mm, mm. Każdy poświęca trzy landy. A to jakieś nagrody z poprzedniego drafta. E, każdy poświęca trzy landy. No boję się tego poświęcenia, nie powiem. On najwyraźniej dał karty na bottom. Zastanawiam się, na ile jestem w stanie teraz. Chyba lepiej tego Flurry zagrać i tak. I przyatakować, ale tylko jednym gościem. To jest to samo, ale jeżeli on mi zniszczy landa, to, prawda, landy, to jeszcze mogę zagrać tą driadę, tak? Więc to jest ciut lepiej, no niewiele lepiej, ale ciut lepiej, prawda? Hmm. Eee, chyba zablokuję tutaj, tak. Przyjmę za trzy. To jest bardzo ryzykowne oczywiście. Eee, ale chyba nie mogę inaczej zrobić, żeby mieć szansę jakieś.
No, jak ma spalanie, to trudno. Albo dopak. A jednak strzeli w tego, tak? No nie, dobra, okej. Czyli ma jakiś Magma Jet po prostu. Okej, jasne. Fair deal. No z tym gościem może być problem, bo jest dosyć duży na mój deck. Mm. Nie widziałem zbyt dużo bounce'a, widziałem za to spalenia. Nie wiem na jaki s-, na jakim... Jak bardzo liczyć na tego. Ten Revelry wydaje mi się słaby. Nie widziałem nic takiego, co by mm, uzasadniało tą kartę. Shredding Winds też nie widziałem nic, więc wydaje mi się, że wrócimy do takich rozwiązań i jedziemy. No jest Pig Eruption, więc jest szansa, że tutaj coś zrobimy. O, szczególnie jak wziął Mulligana, to już w ogóle jest szansa. Dobrze, że mana dochodzi, bo ta mana będzie mieć znaczenie. Uuu, nie ma landa. No to ta karta będzie tutaj bardzo dobra. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo dobra. <laughs> Dokładnie, lol. To Pig Eruption naprawdę nie jest takie złe. To jest po prostu strzał w gościa za trzy i z, y, y, Okej, on twierdzi, że ja nie zasługuję. Hmm. Żebym wygrał ten mecz. No, nie wiem, na jakiej podstawie to ocenia. Myślę, że to jest bardzo dobry sideboard na czerwone deki. Szczególnie jeżeli on ma na przykład tego swojego Ember Swallowera. Aha, dobra, teraz będzie oczywiście opisywał swoją historię przegranej. Yy, to jakby tylko on, prawda, miał problem yy, z, jakby z landami, tak? Okej.
No po prostu mamy najwyraźniej inne zdanie o karcie Peak Eruption. Moim zdaniem ta karta jest naprawdę solidna. Bez y, jakichkolwiek tam ekstra, prawda, y, y, jakichś tam ekstra kart, tak? Więc nie za bardzo rozumiem jego podejście do tej sprawy, ale no okej, jakby szanuję, tak? Przypuszczam, że ma Magmajeta i będzie chciał tutaj coś spalić. Mhm. To wygląda ewidentnie na Magmajeta. Co mnie jakoś specjalnie nie martwi, dwa za jeden, no okej, prawda? Nie jest to jakiś wielki problem na razie. Myślę, że wolę Tromptera jeszcze, bo on szybciej będzie rósł, prawda? A ten koleś, jak dobiorę mm, Foresta... Będzie, aha, będzie Harvest, okej. Jak dobiorę Foresta, to ten koleś po prostu yy, może być zagrany razem z yy, Time to Feed. Nie wiem, no widzę, że jego deck wcale też nie jest jakiś wybitny. Yy, okej, nie ma tego. Mm, nie ma tego Foresta niestety, ale ten Spawn oczywiście będzie bił za więcej wtedy, więc to też nie jest problem. <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć. W tym momencie bije za pięć, prawda? Więc... Okej. No ale oczywiście go zabijam, prawda? Z... Ze Spawna chociażby. Także G G generalnie. Nawet jeśli nie zasłużyłem, to dałem radę, aczkolwiek no nie zgadzam się z tym, że nie zasłużyłem. Uważam, że to jest bardzo fajny, bardzo fajny sideboard na czerwone deki, ponieważ czerwone deki często mają karty, które mają podwójny e, koszt czerwony i to możesz gościowi po prostu zepsuć cały plan, całą grę. Dodatkowo masz damage, prawda? Więc to jest w najgorszym wypadku strzel za trzy zatrzymana, co też czasami ma znaczenie, szczególnie jak grasz takim R G agresywnym. Ale dobra, no tak jak mówię, każdy ma prawo widzieć to inaczej. Ja uważam, że, że takim czymś y, można grać, nawet jeżeli oponent nie ma Chained to the Rocks ani Xenagosa. No i tyle, czekamy na finałową rozgrywkę. Jak widzicie, nawet, nawet to idzie.